Dzisiaj będą tematy dronowe, a dokładniej mówiąc pogadamy o tym, gdzie warto polatać dronem w Przemyślu i co warto ponagrywać. Na potrzeby tego filmu wybrałem lokalizacje, które są w miarę blisko siebie i które przy okazji są w miarę ciekawe z perspektywy droniarza. Jeżeli jesteście zainteresowani punktami, które wybrałem, koniecznie zachęcam Was do obejrzenia tego filmu. Na początku zwiedzania udałbym się w okolice Przekaźnika oraz Kopca, ponieważ są to najwyższe punkty w mieście, z których będziecie spokojnie mogli sobie złapać całą panoramę miasta. Tak naprawdę tutaj nie potrzebujecie drona, można sobie spokojnie ustawić aparat na statywie albo załóżmy na monopodzie i wszystko sobie można nagrać. Oczywiście z perspektywy drona wszystko wygląda dużo lepiej, więc tutaj spokojnie można się wzbić na wysokość 20-30 metrów, żeby sobie wszystko elegancko nagrać. Przy okazji będziecie mogli sobie dalej ocenić, w którym kierunku chcecie się udać, co Was interesuje i co będziecie chcieli nagrywać. Następną miejscówką jest Zamek Kazimierzowski, który znajduje się dosłownie nieco niżej i który bardzo fajnie wychodzi na przebitkach z okresu wiosna, lato, jesień, czyli w momencie, gdy na drzewach mamy liście. Ale skoro mamy drzewa, to tutaj również trzeba bardzo uważać, żeby dronem nie zahaczyć o gałęzie, ponieważ o to jest naprawdę bardzo łatwo. Jeżeli mogę coś zasugerować, to ja sugeruję startować i lądować dronem z dziedzińca zamku, ponieważ jest to najbezpieczniejsze miejsce i w ten sposób minimalizujemy sytuację typu, że dron gdzieś tam zahaczy i no, niestety zostanie nam na drzewie. Kolejna na liście jest wieża zegarowa, którą prawdopodobnie widzieliście już na wcześniejszych przebitkach. Tutaj taki mały protip z mojej strony, a mianowicie chodzi mi o to, że tą wieżę warto sobie ponagrywać, warto sobie porobić tam zdjęcia w momencie, gdy mamy golden hour, ponieważ wychodzi nam bardzo fajny klimat, nie trzeba się tak naprawdę zbyt dużo napracować, żeby uzyskać bardzo fajne efekty i rezultaty. I też tutaj warto pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie chodzi mi o to, że w pewnym momencie, w pewnym miejscu za każdym razem pojawiają się zakłócenia, więc tutaj warto mieć to na uwadze i warto mieć drona na oku, ponieważ są takie momenty, że on sobie lata, no ale niestety w pewnym momencie się zatrzymuje i zrywa nam połączenie. Trwa to wprawdzie kilka sekund, ale warto mieć to na uwadze. Jest wieża, to musi być i rynek, który znajduje się dosłownie kilka kroków dalej i który wypada w bardzo fajny i klimatyczny sposób za sprawą tych takich starych kamieniczek oraz za sprawą tych takich wąskich uliczek. Jeżeli kogoś to nie interesuje, no bo też tak może być, no to wtedy do wyboru w okolicach rynku macie załóżmy kilka różnych kościołów. A jak wiadomo, w Przemyślu tego nie brakuje, bo tutaj na jednego mieszkańca przypadają dwa albo trzy kościoły. Jeżeli kościoły kogoś nie interesują, bo też jest taka szansa, no to wtedy polecam odwiedzić Muzeum Dzwonów i Fajek, które wypada w bardzo fajny sposób. Tutaj nie trzeba się wznosić na jakąś super wysoką odległość, żeby sobie chwycić w bardzo fajny sposób stare miasto. Dla fanów panningu obowiązkową miejscówką jest most kolejowy, który znajduje się nieco dalej, ale który prawdopodobnie również pojawił się już na tych przebitkach. Tutaj też jedna moja uwaga na samym początku, a mianowicie chodzi mi o to, że po jednej i po drugiej stronie niestety, ale znajdują się drzewa. I podczas robienia idealnego zdjęcia może być tak, że dosłownie zabraknie Wam 2 albo 3 metrów. No i niestety znowu jest sytuacja tego typu, że Wasz dron może zakończyć żywot na drzewie. No a jak wiadomo, tego nie chcecie. Plusem za to jest fakt, że podczas robienia wszystkich przebitek w okolicach mostu nie pojawiły się żadne zakłócenia, nie zrywało mi nigdzie zasięgu.
I za to jest dosyć duży plus. A muszę przyznać, że tego się obawiam, ponieważ są to miejsca raczej problematyczne. A tutaj żadnych problemów, jak się okazuje, nie było. Jeżeli w dalszym ciągu odczuwacie niedosyt związany z mostami oraz z panningiem, to zostaje nam jeszcze jedna konstrukcja, która znajduje się przy samym wjeździe do miasta, przy samym wjeździe do Przemyśla. Jest to most, który jest podpisany w Google Maps jako most Brama Przemyska. Wprawdzie jest to nowa konstrukcja, ale wydaje mi się, że w dalszym ciągu można tutaj sobie coś ponagrywać, można porobić zdjęcia i przy okazji można złapać miasto z nieco innej perspektywy. Zdaję sobie sprawę z tego, że pokazałem Wam tylko i wyłącznie fragment miasta i raczej pokazałem Wam jedną stronę, ale wynika to z faktu, że chciałem zrobić film na zasadzie top kilka miejscówek dla droniarzy w Przemyślu. Ogółem mam taki pomysł, żeby zrobić playlistę w przyszłości i załóżmy na tej playliście będzie film top kilka atrakcji wokół Przemyśla. No i obowiązkowo trzeba zrobić osobny film z fortami, bo jak wiadomo w Przemyślu i w okolicach tego nie brakuje. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia, cześć.